W tym tygodniu idziemy na żywioł, dosłownie.
Tym razem wyjątkowo w Poznaniu.
Dowiemy się, słuchajcie, co jest hitem. Z tej strony Ola z Na ŻYWIOŁ Podcast.
I Julka. I witamy Was w najnowszym notowaniu muzycznej listy przebojów L P dwadzieścia.
Sprawdźmy, co w tym tygodniu i zacznijmy od top pięć w kolejności alfabetycznej.
Zapraszamy. Carla Fernandez, Co jeśli?
Dawid Kwiatkowski, Pali się niebo.
Jan, Listen to me.
Miłosz Skierski i Ola Gwazdacz, Kto kłamie?
Oskar Cyms, No co ty?
Teraz musimy sprawdzić, kto jest numerem jeden. Jesteś ciekawa?
Już nie mogę się doczekać.
Możemy zrobić małe werble. Jak nie masz werbli, to powodzenia w montażu. Numer dwadzieścia, Blanka Guilty, jedno miejsce w dół.
Miejsce dziewiętnaste, Wiktoria Kida i Księga Żywiołów, Oj dziewczyno, jedenaście oczek w dół.
Miejsce osiemnaste, Sobel, Shadow Francis, Cza Cza, Powrót.
Miejsce siedemnaste, Maciej Skiba, Chcę ciebie częściej, dwanaście miejsc w dół.
Miejsce szesnaste, Natalia Schroeder i Igor Herbut, Rem, cztery oczka w górę.
Miejsce piętnaste, Patrycja Markowska, Ślady, nowość.
Miejsce czternaste, Marcin Maciejczak, Kontrol, trzy miejsca w górę.
Miejsce trzynaste, Pan Sawian i Julia Kamińska, Zagubiona Iskra, nowość.
Miejsce dwunaste, Kuba i Kuba, Dość, bez zmian.
Miejsce jedenaste, Margaret, Sara James i Zalia, Bla bla bla, nowość.
Miejsce dziesiąte, Wiktor Dyduła i Kasia Sienkiewicz, Nie mówię tak, nie mówię nie, dziewięć oczek w dół.
Miejsce dziewiąte, Dawid Podsiadło i Kaśka Sochacka, Samoloty, siedem miejsc w dół.
Miejsce ósme, Męskie Granie Orkiestra, to bardzo ziemskie, nowość.
Miejsce siódme, Irys, Figura woskowa, trzy oczka w dół.
Miejsce szóste, Daria Zawiałow i Artur Rojek, Dziwna, cztery miejsca w górę. No dobrze, no i co teraz?
A teraz czas na świeżynki.
Sprawdźmy, kto jest w propozycjach do L P dwadzieścia w tym tygodniu. Let's go! Mona, Kotwica, Anka, Przerwa.
Jan, Ever After, Klaudia Sobotka, Na później.
Robert Cichy i Jarecki, Zew krwi.
Emo, Kochaj, Mary z Polski, Marysia Kowalska, Francis, Bambi, Oki, One Day in L A.
Pamiętajcie, że głosowanie do L P dwadzieścia rusza w sobotę o godzinie osiemnastej.
A w niedzielę po dwunastej możecie głosować na propozycje, powroty i dodać własny numer.
Dokładnie tak, słuchajcie Na ŻYWIOŁ Podcast, śledźcie notowanie. No i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do usłyszenia.
Pa!